Siemanko wszystkim, ja jestem Maku, witam was na moim kanale. Dzisiaj kolejny horror z serii krótkich horrorów. Schizophrenic. Schizophrenic. Kurde. Nie no dobra, wiedziałem, że ściągam taką grę o takiej nazwie, ale jak zwykle nie wiem, o czym jest. Okej, dzięki za kolejne suby, łapki i komentarze. I tym jegomościem przesympatycznym chyba będziemy grać, więc zaczynamy. Jest to gra oczywiście, wiadomo, dla najmłodszych, tak jak i muzyka. Zapewne pokazuje, jak zachowuje się schizofrenik. Finally I'm home. Home. Nawet wyglądowo nie jest źle. Idzie się powiesić w kuchni na liście to do. Kurde, nic nie widzę. No nie, no tak to nie da się grać. Co tu się włączyło w ogóle? Temu się jakiś system zepsuł. Nic nie widać w tej grze. Może wy lepiej widzicie. Ja to powiem szczerze, ja tu prawie nic nie widzę. Poważnie. O, jest kuchnia. Find the wrench, repair the door to the storeroom. O, lepiej widać. Może tak będę chodził. A jak się z tego wychodzi? Powiem wam tak. Chyba się gra zwiesiła. Znaleźć muszę klucz. A mogę to odwiesić? Jakkolwiek. No nie wiem, no. Chciałbym to odkleić, ale to się nie da. Wziął sobie kartkę, przykleił i teraz nie może tej kartki odkleić.
No poważnie, no. Quit to menu. Wybaczcie, jeszcze raz to zaczniemy, żeby... Jest. O, jest i latarka, kurde. Dobrze, że zaczęliśmy od początku, bo bez tej latarki to ja tutaj se gówno mogłem zrobić. <clears throat> Wiecie, co wam powiem? Nie mam o co. To. Broken. <gasps> Oż ty kurna. Tam ktoś stał. Kogo to interesuje w ogóle? Nie no, muszę tą kartkę znowu wziąć, ale... Ojejku. Udało się. Odłożyłem. Find the wrench. Repair the door. Dobra. Udało się odłożyć kartkę. W pierwszym podejściu średnio to wyszło. Ale to co, ja muszę teraz iść na górę? A można tu zapalić światło? Gdzie to jest to światełko? Nie można. Idziemy na górę, bo tam ktoś dziwny stał. Dobre to było. Nie wiem, co to było, ale było dobre. Jakąś łapę zobaczyłem. Ale jak mi wywaliło, wywaliło, wyjebało mi tak, że... Tu barierek nie ma w ogóle, dziwna sprawa. O! Po niemiecku. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, fajnie. Locked, locked. Uff, kurde, no to było... Sympatyczne to było. O, destroy, coś tu muszę destroy it. Kurna, nie płacą za ten. Za telewizję. 10. Prawie. No ja ten klucz muszę znaleźć.
Uff, powiem szczerze, jeszcze mnie lekko ciary łapią od tego, co tutaj się zrobiło. Nie wiem kompletnie, co to było, ale było. Oż ty kurno. Nie spodziewałem się. Ten się spuścił z tym. No ale żadna strata, dziecko się spuściło w wannie. I jest okej. Konewka, niepotrzebna nam konewka? Nie. No to nie było straszne. Broken. Dobra, bo to jest, coś tu stoi dziwnego. Pan manekin. Dzień dobry. Hello? Hello? Jest ten. Nie przeszkadzajcie sobie. Ja sobie stąd już idę. Siekiera. Może mi się przydać na tego zjeba, co mnie tam zaskoczyć chciał. Pralki, sralki. Dobra, bo to jest otworzone. Tutaj nic nie ma do otwarcia. Została mi góra. A co mnie locket? Tu byłem. A to chyba co było destroy. Coś tam. Kurde, jakiś pokój pusty. Na środku kluczyk. A, bo ja z schizofrenikiem gram. Ej, latarki nie było widać wcześniej latarki. Teraz było widać. <laughs> Haha. Wiem, że mam latarkę. Ale mam jakiś kluczyk. A to świadczyłoby o tym, że musimy wejść tutaj. O ty kurno, co tu się zesrało? 16 godzin, dlatego nie 15.
Ale on podciął gardło tej małej i ona tak... Dziwna sytuacja. No cóż. Chyba się dobrze bawili ze sobą. Tak mi się wydaje. Dobra, dzięki za oglądanie. Co złego to ja i do następnego. Trzymajcie się, cześć. Na razie.